Proszę Państwa, tutaj takie dwie części, troszeczkę mm, najpierw zaznaczę, jakie moim zdaniem są takie potencjalne znaczenie tej Żuławskiej Kolei Dojazdowej, jakie można by tutaj wprowadzić pewne zmiany, żeby jeszcze lepiej to funkcjonowało. Tutaj kwestia też Nowego Dworu Gdańskiego, który moim zdaniem jest taką bramą też na, na Mierzeję Wiślaną, takim kluczowym węzłem, przez który cały ten ruch turystyczny na Mierzeję przechodzi. No a w drugiej części pewne uwarunkowania, tu już odniosę, odniosę się też do, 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 do moich badań, o pewnych planach też, tak, i koncepcjach, które, które, które są. Proszę Państwa, tutaj jeżeli chodzi o, o Żuławską Kolej Dojazdową, możemy mówić o dwóch, dwóch elementach. Oczywiście w tej chwili mamy ten pierwszy element, natomiast myślę, że bardzo ważne jest o tym, żeby powiedzieć, żeby właśnie Z K D też włączyć do systemu transportu publicznego, żebyśmy na powrót mieli ten drugi element, czyli, czyli, czyli nie tylko turystyka, ale także ważne ogniwo w tym transporcie publicznym, jako, jako, jako środek transportu dla codziennych, codziennych dojazdów. Tutaj warto wskazać, że ten ruch drogowy, tak, jest bardzo duży. Taką główną drogą dojazdową na Mierzeję jest, jest droga wojewódzka pięćset dwa, która w, w okresie wakacyjnym no jest bardzo mocno zatłoczona. No i tutaj właśnie jest ta alternatywa w postaci tej kolei wąskotorowej i, i myślę, że tutaj należałoby to bardziej, bardziej wykorzystać. Tutaj ważnym elementem powinna być integracja transportu. Nowy Dwór Gdański widzę tutaj jako taki duży węzeł, węzeł transportowy. I tutaj właśnie w którym można by dokonywać przesiadki, tak? Czyli powiedzmy turyści przyjeżdżają swoim samochodem do Nowego Dworu, zostawiają ten samochód i już dalej jadą sobie na, na plażę właśnie koleją wąskotorową. Tam od, od przystanku w Z K D na plażę jest odległość rzędu tam tysiąc dwieście metrów w Jantarze, więc to, to nie jest, to nie jest daleko.
Zwłaszcza, że i tak w sezonie zostawić samochód gdzieś bliżej to też jest to problem, tak? I tutaj można by to wzmocnić pewnymi, pewnymi działaniami, tak? Czyli, czyli właśnie kwestia budowy parkingów buforowych, tak? Rozwój właśnie tego systemu parkuj i jedź. Tutaj ten Nowy Dwór byłby głównym węzłem. Tak, żeby ten skanalizować troszeczkę ten ruch turystyczny, żeby jednak z, on, o, ci turyści zamiast dojeżdżać na Mierzeję własnym samochodem, żeby jednak zdecydowali się pozostawić ten samochód sobie spokojnie na parkingu odpowiednio przygotowanym w Nowym Dworze Gdańskim i, i wybrać się na Mierzeję już właśnie koleją, bez stania w korku, tak, a przy okazji mieć dodatkową atrakcję, tak? Więc tutaj myślę, tutaj kilka takich, takich, takich pomysłów, jak można by to, by to rozwiązać. Tak, tutaj zawsze są takie różne, tak zwana metoda kija i marchewki, tak? Czyli z jednej strony pewne pozytywne, tak, ruchy, jak właśnie oferta, rozwój transportu publicznego, tak, parkingów, parkuj i tak dalej. Z drugiej strony właśnie te, te ograniczenia, podnoszenie opłat, tak, za parkingi. Można by nawet docelowo pomyśleć o wprowadzeniu jakichś opłat w okresie wakacyjnym za przejazd przez, przez te mosty zwodzone, tak, żeby po prostu ograniczyć ten ruch sa- samochodowy i tą presję, a przerzucić to właśnie na, na tą kolej, która ma potencjał, tak, i tutaj też no w tej chwili w sezonie wakacyjnym na tej trasie z, z Nowego Dworu Gdańskiego do Stegny, to tam w zasadzie mamy pociąg rano i, i wieczorem, tak, który wraca do bazy, ale można by tam właśnie ten, więcej tych pociągów puścić i, i, i przekonać tych turystów, żeby oni też dojeżdżali na Mierzeję. Tak, i tutaj, to co mówiłem, Nowy Dwór jest tutaj kluczowy, jest tym najważniejszym węzłem takim transportowym na, na Żuławach. No i tutaj kwestia, kwestia właśnie tej integracji tego transportu w Nowym Dworze. To jest kwestia zrobienia porządnego parkingu przy, przy dworcu kolejowym, ale też myślę, że pewnym rozwiązaniem, w każdym razie w okresie wakacyjnym, byłoby też budowa, rozbudowa parkingu. Tam jest malutki parking przy cmentarzu, można by go wykorzystać, rozbudować W tym miejscu, jako taki wakacyjny, wakacyjny parking i wtedy osoby dojeżdżające drogą S siedem by tutaj zjeżdżały bez wjeżdżania do miasta, mogłyby zostawić tutaj samochód i, i tego. Więc też jest to pewna, też tak, rzucam taką propozycję, żeby też, też gdzieś to można było uwzględnić. No i kwestia też powiązania transportu autobusowego. Mamy, ten dworzec autobusowy jest, jest oddalony od, od, od kolejowego, więc tutaj też jakoś należałoby to rozwiązać. No tutaj przeniesienie tego dworca autobusowego w rejon kolejowego mo- mogłoby być problematyczne i, i, i wzbudzić pewne pro- protesty, ale chociaż przekierowanie jakoś linii tak, żeby, żeby, żeby chociaż w, w okolicy tego dworca kolejowego również autobusy P K S-u się, się zatrzymywały, co umożliwiłoby właśnie dogodną przesiadkę. No tutaj była, była już mowa o, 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 o planach rewitalizacji, modernizacji, więc tutaj jak najbardziej to pewne moje takie mm, spostrzeżenia, tak, z, tak z mojej perspektywy, co warto, na co warto byłoby zwrócić uwagę. Też tutaj myślę, że wartym rozwiązaniem jest kwestia tego w Mikoszewie, prawy brzeg Wisły, tutaj tego dojścia do, do, do promu, żeby to lepiej było powiązane. W tej chwili tam no, te, te dojście jest, jest troszeczkę naokoło, przynajmniej takie yy, yy, cywilizowane. E, tak, o tym już, już mówiłem. No i pewne wprowadzenie rozwiązań umożliwiających dojazd do wszystkich stacji przystanków Z K D w systemie Bike and Ride, Kiss and Ride, także integracja z przystankami autobusowymi, tak właśnie, żeby, żeby były dogodne przesiadki. To ma również znaczenie w kontekście wykorzystania potencjału Z K D i w, i w tych celach turystycznych, ale także w, do codziennych dojazdów. Bez tego nie ma, no nie będzie to dobrze, dobrze działało. Proszę Państwa, no tutaj myślę, że, że nie muszę mówić, że transport kolejowy ma kluczowe znaczenie, jeżeli chodzi o realizację polityki, czy to transportowej, czy klimatycznej Unii Europejskiej. I tutaj Na kolej na pewno będą, będą dostępne środki, więc tutaj pewne możliwości finansowania myślę, myślę będą. I tutaj też myślę, że jesteśmy w takim miejscu, tak, na takim etapie w Polsce, że trzeba coraz mocniej mówić o tym, że już nie tylko modernizacja istniejącej infrastruktury, ale także budowa nowych linii jest nam niezbędna wręcz, żeby ten system funkcjonował. Tak widzimy wzrost przewozów kolejowych, pasażerskich, powracanie ludzi do, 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 do kolei, tak? Więc też jest to dobry, dobry sygnał do tego, żeby, żeby tą kolej jeszcze bardziej, bardziej rozwijać. Tak? No i kolej powinna stanowić taki właśnie trzon tego całego systemu transportowego. Tak, również, również ta kolej wąskotorowa, tutaj należałoby ją wykorzystać. Cieszę się bardzo z tego, co, co było dzisiaj też powiedziane o tym, że są takie plany na poziomie rządowym, żeby, żeby wesprzeć te koleje wąskotorowe. Proszę Państwa, tak, by, była już wspominane o tej linii Gdańsk, Nowy Dwór Gdański, Elbląg. Linia, która gdzieś przewija się w planach w zasadzie od już po, od, chyba w czterdziestym siódmym roku po raz pierwszy się, się, się pojawiła, później w różnych planach można, można ślady tej koncepcji odnaleźć. Ostatnio została ona też ujęta w takim dokumencie jak zamierzenia inwestycyjne P K P P L K do dwa tysiące czterdziestego roku. No i myślę, że ta linia ma, ma, ma duży potencjał, tak? I akurat ostatnimi laty analizowałem różnego rodzaju koncepcje, plany inwestycyjne w zakresie szczególnie właśnie budowy i nowych linii, odbudowy też, też linii zlikwidowanych w, w całej Polsce. No i na tym, na tym, na tym tle widzę, że, że ta linia ma duży potencjał. Zresztą widzimy, jaki jest ruch na, na S siedem pomiędzy, pomiędzy Elblągiem i Gdańskiem, tak? No i zapewne część tego ruchu jakoś można, można by tutaj przerzucić na, na, na kolej, a jeszcze pamiętajmy o tym, że e, oprócz, oprócz obsługi e, właśnie tych relacji Gdańsk, Nowy Dwór Gdański, Nowy Dwór Gdański, Elbląg czy, czy Gdańsk-Elbląg, dodatkowo byłoby to odciążenie e, tutaj linii kolejowej e, numer dziewięć Między, między Gdańskiem, Tczewem i, i, i Malborkiem, gdzie też mamy dosyć duży ruch i, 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 i pasażerski, i towarowy, yy, więc, więc yy, taka, taka linia alternatywna wyprowadzająca yy, ruch kolejowy z Gdańska w tym kierunku yy, wschodnim czy, czy południowo-wschodnim byłaby tutaj też ważna, by się przydała, tak? No tutaj pozostaje kwestia tej wspomnianej linii tutaj z Nowego Dworu Gdańskiego do Szymankowa. Ona moim, ma troszeczkę mniejszy potencjał przewozowy moim zdaniem. Tutaj można byłoby go zwiększyć, jeżeli byśmy wybudowali tutaj łącznicę w kierunku Malborka. No i oczywiście, oczywiście tutaj Ż K D, tak, która by obsługuje tutaj ten, ten, ten ruch na, na Mierzeję. No i tutaj też ważnym elementem jest to, żebyśmy, jeżeli będziemy budować tą nową linię, to jednak, żeby ją przeprowadzić przez, przez stację Nowy Dwór Gdański, gdzie można by właśnie zintegrować te, te wszystkie elementy, czyli powiązać tą istniejącą linię w stronę Szymankowa, Ż K D, tak, i, i stworzyć tam taki węzeł, węzeł przesiadkowy. Tak, tutaj, tutaj troszeczkę już o tym, o tym powiedziałem. Tak, tutaj, tutaj właśnie to jest istotne, że ta, ta, no, skraca tą odległość, tak? I faktycznie dopiero budowa tej linii byłaby taką realną alternatywą dla przejazdów w tych relacjach, również Gdańsk-Elbląg wobec samochodu osobowego. Tak, samochodem w tej chwili od granic Elbląga do, do granicy Gdańska jedzie się pół godziny, tak? Tam do, między centrum a centrum to będzie jakieś tam około pięćdziesiąt minut, tak? Pociągi między Elblągiem a Gdańskiem e, przez Malbork i Tczew to jest e, godzina dwadzieścia, tak? Półtorej godziny, mniej więcej tyle, e, tyle czasu potrzeba, więc, więc byłoby to dosyć spore, spore skrócenie, tak? Dobra, o tym też już, też już powiedziałem. Tak, tak jak powiedziałem, te, ta, ta, ta linia to nie jest, nie jest żaden nowy pomysł. Ona się przez wiele lat w różnych okresach pojawiała. Z, tutaj z moich badań wynika, że ona się chociażby właśnie w tysiąc czterysta ósmym roku pojawiła. To był jeden z pierwszych odnalezionych przynajmniej przy, przeze mnie dokumentów, gdzie, gdzie, gdzie o tej linii jest mowa, ale też ślady tych planów są chociażby w ogólnym